Cześć, witaj, dzień dobry. Zapraszam Cię dzisiaj do czegoś wyjątkowego, a mianowicie do tego, abyś nabyła moją książkę, która jest wyjątkowa, która jest inna, która różni się od tego, co być może już do tej pory przeczytałeś, przeczytałaś, ponieważ poza tym, że otrzymasz od razu praktycznie PDF-a, książkę w wersji elektronicznej, czyli praktycznie od razu będziesz mieć dostęp do moich doświadczeń, do wiedzy, którą właśnie przekazuję w książce, to automatycznie zostajesz dołączona do grupy osób, które tak jak Ty myślą poważnie o swoim rozwoju, o karierze, o budowaniu swojej pozycji zawodowej. Cały czas będziesz mieć możliwość korzystania z moich doświadczeń, z doświadczeń mojego zespołu, będziesz mieć możliwość brania udziału w webinarach, w szkoleniach, będziesz mieć możliwość czerpania wiedzy praktycznej, którą ja zdobyłem przez ponad 20 lat aktywności zawodowej. Tak więc tylko Ty decydujesz, rozwój, kariera, biznes. Zapraszam Cię do zakupu mojego e-booka i zapraszam Cię do niesamowitej przygody, tak? Do niesamowitego wyzwania, bo to nie jest tylko tak, że czytamy jakąś tam kolejną książkę, odkładamy czy e-booka, czy odkładamy tę wiedzę gdzieś tam do schowka, zapominamy, ale jeśli faktycznie się zaangażujesz, jeśli faktycznie Tobie zależy na Twoim rozwoju, to gwarantuję Ci, że po zapoznaniu się z tym, co jest zawarte w treści książki, a także po wykonywaniu dodatkowych ćwiczeń, po wykonywaniu jakichś moich zaleceń, do których będziesz mieć dostęp na zamkniętej grupie facebookowej, a także dostęp do webinarów, do szkoleń moich, a także do szkoleń czy warsztatów prowadzonych przez moich menedżerów. Także na bazie mojego biznesu finansowego, a zarządzam ponad 800 współpracownikami w 23 oddziałach. Również w tym roku robimy ekspansję na Niemcy, Hiszpanię, na Włochy. Także będziesz mógł się tego wszystkiego uczyć ode mnie, będziesz mógł swoje doświadczenia gdzieś tam skonfrontować z tym, co ja robię. Także zapraszam Cię do niesamowitej przygody, do niesamowitego wyzwania. Zapraszam Cię do tego, abyś dołączyła do niesamowitej grupy osób i żeby faktycznie coś się zaczęło dziać, musisz dzisiaj podjąć konkretne działania. Przede wszystkim działanie jest ważne, bo dzisiaj można powiedzieć, że jest duży dysonans, duża, można powiedzieć, przepaść pomiędzy tym, co wiemy, a tym, co robimy. I teraz mi chodzi o to, abyś Ty wiedział, ale przede wszystkim robił, abyś miała konkretne efekty z tej wiedzy, którą zdobywasz, bo pewnie chodzisz na jakieś szkolenia, na jakieś webinary, na jakieś eventy, chociaż teraz częściej prawdopodobnie chodzisz na różnego rodzaju spotkania online, bo wiadomo, jaką mamy sytuację, ale w 90% ta wiedza leży odłogiem, nic się z tym nie dzieje. Ja jestem aktywny zawodowo, ja jestem można powiedzieć, autorem, który nie musi zarabiać na książce i dla mnie nie ma znaczenia, czy ty ją kupisz, czy nie, ale jeśli faktycznie zostaniesz moim najpierw klientem, a potem zaczniemy konkretną współpracę, to gwarantuję Ci, że z punktu widzenia finansowego, z punktu widzenia rozwoju Twojej kariery, Twojego bezpieczeństwa związanego z planowaniem finansowym, Twoje życie będzie wyglądało zupełnie inaczej. Bez względu na to, czy jesteś dzisiaj studentem, samozatrudnionym, czy pracujesz w korporacji, czy masz duże, małe doświadczenie, to absolutnie nie ma znaczenia. Skoro gdzieś teraz mnie oglądasz, skoro słuchasz tego, co mam Tobie do przekazania, to znaczy, że szukasz dla siebie jakichś nowych możliwości. Może szukasz nowego miejsca, może szukasz nowych szans i bez względu na to, czy idzie Ci dobrze, czy może troszkę gorzej, czy może coś tam się wydarzyło w ostatnich miesiącach i szukasz inspiracji, to trafiłeś idealnie, trafiłaś idealnie, zapraszam Cię do kontaktu. Także znajdziesz gdzieś link do zakupu, zapraszam Cię i trzymam kciuki za Twój rozwój, trzymam kciuki za Twój sukces. Dowiesz się między innymi, jakie dzisiaj są ważne aspekty, jeśli chodzi o budowanie Twojej kariery, czego musisz się nauczyć, co jest ważne, jeśli chcesz być pracownikiem, dobrym pracownikiem w korporacji, co jest ważne, jeśli chcesz prowadzić działalność jednoosobową, czy chcesz stworzyć biznes, czy chcesz być freelancerem. Jest kilka elementów, które są potrzebne każdemu, a mianowicie to, że trzeba umieć budować sieć kontaktów, trzeba umieć robić networking, trzeba umieć poruszać się w mediach społecznościowych, trzeba umieć być osobą, która potrafi przyciągnąć ludzi, która potrafi skupić wokół siebie inne osoby, ale też trzeba być osobą, która potrafi sprzedawać, bo dzisiaj bez sprzedaży nic nie funkcjonuje i nie ma znaczenia, czy będziesz w korporacji, czy we własnym biznesie, czy będziesz prawnikiem, lekarzem, dentystą. Musisz umieć sprzedawać, musisz umieć dotrzeć do innych osób, którzy będą w stanie zapłacić za Twoją usługę. Ja to robię od ponad 20 lat w branży finansowej, bo z tą branżą jestem głównie związany i jestem praktykiem, tak? I cały czas współpracuję aktywnie ze środowiskami studenckimi. Dzisiaj w zasadzie współpracuję z trzema pokoleniami, bo to są i studenci, i osoby w wieku około 40 lat i też już te pokolenia trochę starsze, także mam całkowity przegląd sytuacji, wiem, co działa, wiem, co nie działa. Popełniłem wiele błędów i chciałbym Cię też przed tymi błędami ustrzec. Także dzisiaj, jeśli decydujesz się na to, aby dołączyć do mojej społeczności, zakup tego e-booka będzie tym pierwszym krokiem, ale tak naprawdę cała zabawa dopiero się zacznie. Także cieszę się, że możemy się poznać, cieszę się, że będziemy gdzieś tam mieli jakiś kontakt. Zachęcam Cię do obserwacji na mediach społecznościowych. Dodaj się do grupy, napisz do mnie, jeśli masz jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek, w jakimkolwiek jesteś teraz miejscu, pisz śmiało, na pewno odpiszę na Twoją wiadomość. Tymczasem pozdrawiam Cię bardzo gorąco, trzymam kciuki za Twój sukces, do usłyszenia, do zobaczenia. Aha, pamiętaj, że w każdą sobotę praktycznie o godzinie 10 organizuję webinar. Osobiście prowadzę bądź jeden z moich menadżerów, partnerów biznesowych, także gdzieś tam pewnie na profilu czy na fanpage'u, tylko Ty decydujesz, znajdziesz wydarzenie, znajdziesz linki.
Zapraszam Cię, zachęcam do uczestnictwa, zapraszam Cię do obserwowania, do komentowania, do kontaktu ze mną. Gwarantuję Ci, że jestem w stanie pomóc, że tak powiem, ruszyć Twoją karierę, ruszyć Twoją osobę, żebyś mógł naprawdę osiągać dobre rezultaty, bo jesteśmy ludźmi, wszyscy mamy podobne, można powiedzieć, słabe strony, a mianowicie prokrastynacja, tak? Wszyscy zwlekamy, wszyscy wiemy, można powiedzieć, czytamy, chodzimy na spotkania, wiemy, co robić, ale często nie robimy. Często odkładamy różne rzeczy na później. Czy to chodzi o naukę języka, o sport, o biznes, o karierę, o zdrowie, w różnych aspektach życia, można powiedzieć, odkładamy, dlatego potrzebujemy odpowiedniego środowiska, potrzebujemy osoby, która bardzo często powie, co trzeba robić, kiedy trzeba robić i Ty musisz być takim czy taką osobą, która przyjmuje to i robi to, co jest do zrobienia w danym momencie. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, cieszę się, że będziemy mogli się spotykać. Zachęcam do tego, abyś został klientem, abyś teraz zakupił e-book i zaczynamy, można powiedzieć, zabawę i konkretną jazdę z Twoją karierą. Pozdrawiam, trzymaj się, Irek Tomczyk. Hej, cześć.